Na aukcjach zaczyna pojawiać się coraz więcej używanych Tesli Model 3, ale już tych poliftowych, czyli Highland. I w tym filmie pomogę Ci odpowiedzieć na pytanie, czy warto takie auto sobie rozważyć właśnie jako auto używane, na co zwrócić uwagę, na co uważać. Zapraszam. Widzowie mojego kanału na pewno o tym wiedzą, ale jeśli na ten film trafiłeś przypadkowo, szukając informacji o używanych modelach 3, to powiem Ci, że właśnie takim samochodem ja jeżdżę. Model 3 Long Range z 2023 roku, Highland, listopad, jedna z pierwszych sztuk tak naprawdę w Polsce odebrana już poliftingowa. Na samym początku omówimy sobie krótką sytuację rynkową, jeśli chodzi o ten samochód. Tak jak wspominałem, on do Polski pierwsze dostawy były dostarczane w listopadzie 2023 roku. No i większość osób, tak jak ja, do tego samochodu brała dotację jeszcze z poprzedniego programu, czyli Mój Elektryk, nazywał się poprzedni program. No i wszyscy ci, którzy skorzystali z dotacji, mają dwuletnią karencję, żeby tego auta się nie pozbywać. Jeśli się pozbędą wcześniej, to będą musieli część środków z dotacji zwrócić, więc wiadomo, że większość osób jednak to auto będzie te 2 lata trzymało. Więc bardzo wielu osobom właśnie w tym okresie teraz listopad, grudzień, styczeń, luty mija dokładnie 2 lata od kupna samochodu i oni się tego auta mogą już pozbyć bez zwracania dotacji, dlatego będzie się tych aut coraz więcej na aukcji pojawiało. Jeśli chodzi o ceny używanych modeli 3 Highland, to sytuacja jest, nie ukrywam, dosyć dynamiczna, bo znajdujemy się dokładnie na samym końcu programu Nasze Auto, przepraszam. I myślę, że fizyczny koniec tego programu też będzie miał wpływ na ceny modeli używanych. Mówiąc krótko, zwiększy się ta różnica cenowa pomiędzy autem używanym a nowym z dotacją. Jeśli chodzi o sytuację na dzisiaj, połowa stycznia, końcówka stycznia, to co widziałem na ogłoszeniach, to za Model 3 Highland poliftowy z napędem na tylne koła musicie zapłacić mniej więcej w okolicach 135-140 tysięcy złotych brutto. Jeśli chodzi o long range'a, musicie do tego dodać 10-15 tysięcy złotych, oczywiście w zależności od tego, jaki jest przebieg. Trochę też ze względu na wyposażenie, ale one są w większości wszystkie białe na osiemnastkach, bo po prostu wtedy te samochody były droższe i ludzie chcą wziąć dotację, tak jak ja, po prostu brali te bazowe modele, żeby nie przekroczyć maksymalnej kwoty dotacji. Tak było w przypadku long range'a. I te kwoty, które powiedziałem, według mnie są jak najbardziej rozsądne, jeśli chodzi o takie dwuletnie auto na gwarancji. Nie mówię tego tylko dlatego, że sam taki samochód mam. Ja akurat swojej sztuki nie sprzedaję, więc na jakimś, wiecie, zachowaniu wartości na ten moment mi absolutnie nie zależy. Zdroworozsądkowo, rynkowo, patrząc też na ceny przedliftowych modeli 3, taka cena na dzisiaj się wydaje ok, więc jeżeli szukacie, to musicie się mniej więcej na taki koszt przygotować. Jeżeli szukasz takiego uzasadnienia swojej decyzji, czy rzeczywiście Model 3 na dzisiaj to jest cały czas dobry wybór w momencie, w którym jest bardzo dużo nowych producentów, nawet sytuacja względem momentu, w którym ja kupowałem auto, a dzisiaj jest diametralnie różna, jest o wiele więcej producentów na polskim rynku, To spróbuję Ci na to pytanie odpowiedzieć i pomóc. Według mnie jak najbardziej Model 3 używany na dzisiaj dalej będzie bardzo dobrym wyborem i mam kilka argumentów, które za tym przemawiają. Tesla Model 3 dla mnie to był pierwszy samochód elektryczny i uważam, że jeżeli to będzie właśnie Twój pierwszy samochód elektryczny, to Tesla powinna być dosyć dobrym wyborem. Głównie ze względu na to, że te wszystkie bolączki, o których na pewno słyszałeś, jeśli się interesujesz w ogóle zakupem elektryka, w Tesli powinny być najmniej uciążliwe. Jeżeli boisz się małych zasięgów także w zimę, no to Tesla tutaj powinna mieć rynkowo jedne z najlepszych zasięgów w tej cenie. Podobnie sprawa wygląda, jeśli chodzi o ładowanie poza domem. Dostępność sieci Supercharger też sprawia, że to ładowanie jest tak proste, jak tylko może być. Właściwie jeżeli możesz się ograniczyć do ładowania na samych Superchargerach, masz gdzieś w okolicy taką ładowarkę, tutaj też Wam pokazuję link, gdzie można sobie sprawdzić, gdzie są takie ładowarki, to w momencie, kiedy macie podpiętą kartę do konta Tesli, wygląda to tak, że po prostu podjeżdżasz, wciskasz przycisk na ładowarce, podpinasz, kasa schodzi z konta i tyle. Nie trzeba mieć żadnych dodatkowych aplikacji. No właściwie żaden inny producent nie gwarantuje tego typu rozwiązania. Oczywiście niektórzy producenci mają swoje karty RFID i jakiś taki trochę ułatwiony dostęp do pewnych ładowarek, ale nigdy w życiu to nie będzie wyglądało aż tak wygodnie jak w przypadku Tesli. Dla doświadczonego użytkownika elektryka to pewnie jest żaden argument, ale dla nowego użytkownika, patrzę nawet na swoją perspektywę sprzed 2 lat, jest to bardzo duży argument. Kolejnym dużym argumentem za właśnie wyborem Tesli Model 3 jako swój pierwszy elektryk jest jego powszechność. Jest już dużo warsztatów, które się specjalizują w naprawach tego samochodu, dużo części zamiennych, bardzo dużo akcesoriów. Na swoim kanale też pokazuję Wam multum akcesorium do Tesli Model 3. No nie znam innego producenta, który by aż tyle rzeczy pozwalał do swojego auta dołożyć. A jeżeli już masz Teslę i nie znasz moich ulubionych akcesoriów od firmy Enhance, to ten film tutaj podlinkowany jest dla Ciebie i przypominam, że mój kod CZAREK cały czas obowiązuje, 10% zniżki na wszystko od Enhance. Takim argumentem, którego ja przy zakupie Tesli absolutnie nie brałem pod uwagę, ale dzisiaj uważam, że już powinno się go brać pod uwagę, jest też Full Self Drive, czyli system oprogramowania, nad którym pracuje Tesla, który w przyszłości ma z Twojej Tesli uczynić auto w 100% autonomiczne. Ja na temat Full Self Drive się dużo nagadałem w ostatnich filmach, więc też w opisie znajdziecie linki do tych najważniejszych według mnie. I w kontekście Full Self Drive wspomnę tylko, że Model 3 Highland, czyli takim właśnie, o jakim dzisiaj rozmawiamy, jest już wyposażony w Hardware 4, co zapewni Wam na pewno dostęp do tej pełnej, rozszerzonej wersji autopilota. Przedliftowy Model 3 miał tylko albo aż HW3, gdzie ta obecność autopilota niby też jest potwierdzona, ale w jakiejś takiej wersji uproszczonej. Jeśli zależy Wam na pełnym autopilocie w przyszłości, to warto już poszukać sobie auta właśnie z HW4, czyli między innymi właśnie Highlanda. Kolejnym argumentem, który ja bym też podniósł, jeśli chodzi o Teslę, jest kwestia serwisów i gwarancji. I już Wam mówię, jak to wygląda. Auto, czy wybierzecie wersję z napędem na tylnie koła, czy na wszystkie koła, ma 4 lata gwarancji lub 80 tysięcy kilometrów, w zależności co będzie pierwsze. Więc oczywiście szukając używanego egzemplarza warto gdzieś w pierwszej kolejności spojrzeć na te, które jeszcze na tej fabrycznej gwarancji są i już Wam powiem dlaczego. To, co jest dosyć nietypowe, to w Tesli, żeby tę gwarancję czteroletnią normalnie utrzymać, nie musicie tak naprawdę nic robić. Nie trzeba się autem pojawiać w serwisie, nie trzeba podbijać żadnej książki.
I to ma swoje plusy i minusy. Plusem jest oczywiście to, że nie wydajecie pieniędzy na niepotrzebne serwisy, w których tak naprawdę serwis nic nie robi, a wy i tak płacicie, bo żadnych tu wymian oleju ani nic takiego nie musimy robić. Minusem tego, że to tak wygląda, jeśli chodzi o gwarancję, jest to, że wielu właścicieli Tesli tak naprawdę serwisu w ogóle nie odwiedza przez 4 lata, nie zagląda do zawieszenia, no nic z tym autem tak naprawdę nie robi, więc co ja polecałbym zrobić po zakupie albo nawet przed zakupem takiego auta, jeśli macie możliwość, to pojechać do dobrego, nieautoryzowanego serwisu. Jeśli w grę wchodzi województwo mazowieckie, ale wiem, że też jest wiele partnerskich warsztatów, to ja tutaj oczywiście polecę EV Repair Garage, który ma specjalną usługę sprawdzenia Tesli przed końcem gwarancji. Taka usługa nie jest droga, ona kosztuje kilkaset złotych netto, a auto sobie dogłębnie sprawdzicie w nieautoryzowanym warsztacie, po czym dokładnie z tą listą ewentualnych usterek możecie przed końcem gwarancji pojechać do Tesli i większość z tych rzeczy powinna zostać naprawiona po prostu bezkosztowo, o ile oczywiście nie jest to coś, co powstało na skutek jakiegoś uszkodzenia, nieprawidłowego użytkowania samochodu, to Tesla Wam to ogarnie bezpłatnie i znam wiele przypadków takich, że rzeczywiście tak było. Natomiast jeśli chodzi o gwarancję na baterie, na silniki, czyli to, czego pewnie większość z Was się obawia przy zakupie używanego auta elektrycznego, to warunki są nieco lepsze niż jeśli chodzi o taką całkowitą gwarancję auta, bo dla modeli z napędem na tylne koła jest to 8 lat i 160 tysięcy kilometrów, a dla long range'ów 8 lat i 192 tysiące kilometrów, więc no nie widziałem na aukcjach aut jeszcze z takimi dużymi przebiegami. Zazwyczaj są to właśnie okolice 50 do 100 tysięcy kilometrów, więc obydwa te samochody kupicie z jeszcze dosyć długą gwarancją, jeśli chodzi o to, co jest tak naprawdę najdroższe w wymianie bądź naprawie. Ja właśnie takim samochodem jeżdżę sam prywatnie od 2 lat, modelem 3 Highland w wersji long range. Pokonałem tym samochodem nieco ponad 61 tysięcy kilometrów. Dlatego też chciałbym trochę opowiedzieć o mojej eksploatacji, jak wyglądały koszta do dnia dzisiejszego. Także przenieśmy się na chwilę na parking, gdzie Wam opowiem po prostu o tym więcej i już przejdziemy sobie dalej. Wracamy do miejsca z intro i przyjrzymy się nieco bliżej temu mojemu konkretnemu egzemplarzowi. Tak jak wspominałem, 61 tysięcy kilometrów. Szczerze mówiąc, po aucie tego zupełnie nie widać, no ale też szkoda, żeby dwuletnie auto wyglądało jakoś bardzo źle, szczególnie jak się o nie dobrze dba, to wygląda praktycznie jak nowe. Ja swoje auto też zabezpieczyłem foliami PPF, ale w takim wymiarze, powiedziałbym, podstawowym mam zabezpieczone lampy, zderzak, maskę, czyli tak zwany pakiet full front, właśnie chroniący przed jakimiś kamykami. No i rzeczywiście udało mi się, jeżdżąc sporo po trasach, tych kamyków uniknąć. Moje felgi to jest aftermarket od firmy The New Aero. Zazwyczaj na aukcjach pewnie będziecie spotykać auta z osiemnastkami. Na dziewiętnastkach niewiele tych aut widziałem. Pokazuję Wam teraz ewentualnie, jak to wygląda.
Oczywiście, jeśli zależy Wam na maksymalnym zasięgu, to lepiej po prostu pójść w osiemnastki, one trochę gorzej wyglądają, ale kilka kilometrów zasięgu na pewno dodadzą. Powiem Wam, że ciężko mi na siłę wymyślać rzeczy, które mi się tutaj zepsuły, więc wspomnę o takich rzeczach, które ja sobie wymieniłem. Są to na przykład u mnie chlapacze. Komplet 4 sztuki, te oryginalne były bardzo długie, gdzieś tam nimi zahaczałem o progi zwalniające, one w pewnym momencie zaczęły mi tutaj odstawać brzydko, zostawał mi się tam też piach pod nie, więc zamówiłem sobie z AliExpress 4 sztuki krótszych, nieco bardziej estetycznych i z nimi się od tych 2 lat nic nie dzieje. Linka też znajdziecie sobie w opisie. Szyby przyciemniłem, jest to głównie zabieg nieestetyczny u mnie, a właśnie taki praktyczny. Chciałem po prostu zaciemnić maksymalnie tą tylną strefę nadwozia, w której najczęściej przewozimy psa, który jest dosyć wrażliwy właśnie na ciepło, więc to jest też ochrona dodatkowa termiczna. Efekt jak najbardziej jest zauważalny, jeśli sobie dobrą folię położycie. No i auto może wyglądać dzięki temu też trochę lepiej. Nie wiem, nie dlatego to robiłem, tylko właśnie dlatego, żeby było z tyłu troszkę chłodniej. Może tak jak już spacerujemy wkoło tego auta, to powiem takie dosłownie podstawowe dane techniczne. Jeśli się tym autem interesujesz, to na pewno już sobie to sprawdziłeś. Wersja Dual Motor, czyli napęd na obie osie, około 420-430 koni mechanicznych mocy. Też to testowałem na swoim kanale. W dowodzie będzie więcej, ale to nie jest właściwa wartość, to jest maksymalna wartość, jakie te silniki mogłyby dostarczyć, gdybyście mieli tutaj boosta. A boosta, czyli dodatkowego przyspieszenia do Highlanda, do dzisiaj nie można dokupić. Bateria wykonana w technologii NMC ma 75 kWh dostępnej dla Was pojemności. W rzeczywistości ona jest oczywiście większa, jest bufor mały, czyli poniżej 0% jeszcze kilka kilometrów przejedziecie, no nawet 20-30 kilometrów da się przejechać. Pozdrawiamy pana z Junipera. Bateria oczywiście bez względu na to, czy będziecie o nią bardzo dbali, czy nie, będzie sobie delikatnie degradować. W moim przypadku po 60 tysiącach kilometrów jest to taki wynik, wstawiam, bo nie pamiętam dokładnie, ale coś w granicach 3-4% odczyt z Tesli. Warto tutaj wspomnieć to to, że Tesla też systemowo, po prostu jak podłączycie auto do ładowarki, sugeruje, żeby te auta long range właśnie z bateriami NMC ładować sobie na co dzień do 80%, a tylko w przypadku, kiedy Wam potrzeba maksymalnego zasięgu przed trasą do 100%. Jeśli chodzi o wersję RWD z mniejszą baterią, tam jest bateria LFP, którą Tesla zaleca, żeby ładować do 100%. Taka drobna różnica, ale może to mieć dla kogoś znaczenie. Wersja long range po doładowaniu na 100% oczywiście będzie miała większy zasięg i też będzie się nieco szybciej ładować w trasie. Taki realny zasięg, naprawdę realny w lecie to jest 350 km jadąc po drogach szybkiego ruchu, autostradach. W zimę to spada między 250 a 300 km. Oczywiście mówię tu o takim zakresie między 100% a 10%, no bo do zera rzadko kiedy uda się dojechać, musicie gdzieś pewnie już szukać ładowarki. Natomiast później ładujemy do 80%, bo powyżej tej wartości po prostu ładowanie trwa zbyt długo. Bardziej opłaca się po prostu nawet w razie potrzeby doładować drugi raz auto niż czekać i dobijać do tych 100%, więc warto sobie do tych 80% dobić. Znowu to auto jakieś tam te 300 km przejedzie. I jeśli chodzi o jakikolwiek serwis tego auta, to przez 2 lata tak naprawdę tylko i wyłącznie zmieniłem raz komplet wycieraczek.
Raz wymieniłem filtr kabinowy i to tyle. Żadnych usterek, awarii ten samochód nie miał. Ogólnie jeśli chodzi o Highlandy, to nie ma jakiejś takiej znanej usterki, która by się pojawiała cyklicznie u ludzi. Przez 2 lata nic takiego nie zostało zaobserwowane. Była taka plotka, taki news jakiś czas temu odnośnie baterii tych LG, że one sobie lubią padać, ale to też zostało gdzieś tam zdementowane przez polskich specjalistów w tej sprawie, więc nie będę tego powielał. Wspominam, że coś takiego było, ale jeśli chodzi na przykład o mój egzemplarz, czy gdzieś tam polskie egzemplarze na forach, to takiej zwiększonej degradacji tej baterii nie zaobserwowaliśmy w sumie. Problemy gdzieś tam się mogą potencjalnie pojawić przy jakichś tam set tysiącach kilometrów. W przypadku takich egzemplarzy dwuletnich to jeszcze nie jest temat do dyskusji na dzisiaj. Z rzeczy, które na gwarancji zostały mi poprawione w środku, to został mi wymieniony podłokietnik, bo mi skrzypiał. Po wymianie, jak słyszymy, jest ok. I tak samo został też poprawiony fotel, on został podklejony tam w takich miejscach, może pokażę na tym fotelu, gdzieś w tych okolicach, w momencie, gdzie ta ekoskóra się spotyka z plastikiem, wydawały się takie nieładne trzeszczenia, też serwis mobilny przyjechał i to poprawił i od tej pory jest cisza. Na temat jakości wykonania Tesli raczej się słyszy więcej złego niż dobrego i też mnie to w sumie nie dziwi, bo właśnie przed wejściem tego modelu, czyli w sumie tylko od 2 lat można powiedzieć, że te budżetowe Tesle, właśnie trójki i Y, są wykonane naprawdę bardzo porządnie. Przedlifty były gorzej wykonane, ogólnie były też gorsze materiały użyte, nie było ambientu, wszystko to trochę gorzej wyglądało. Natomiast jeśli chodzi o Highlanda, to wszystko jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Auto dwuletnie, nie trzeszczy, gdzie byście w sumie nie złapali, nie szarpnęli, to no cały czas jest tak samo fajnie wykonane. Przepraszam, że tutaj nie ma takiego wielkiego porządku, ale jest cały czas sytuacja minusowa, więc utrzymać auto w czystości jest naprawdę ciężko. Tak więc jeśli macie nadal jeszcze jakieś wątpliwości na temat jakości wykonania, to polecam po prostu się przejechać taką Teslą, pomacać, posłuchać sobie, jak ona brzmi na dziurach, dołkach i zapewniam Was, że na pewno się nie rozczarujecie, jeśli chodzi o auto tej klasy, czyli taki sedan segmentu D za okolice jako nowy 200-220 tysięcy złotych, to jest to absolutnie podobne wykonanie co przykładowo BMW 3. Według mnie nawet lepsze niż Mercedes C-klasy obecnej generacji, więc nikt tutaj nie powinien być rozczarowany i nie warto tego auta oceniać przez pryzmat przedliftowej trójki, bo to są według mnie zupełnie dwa inne samochody, jeśli chodzi o wykonanie, no bo jeśli chodzi o napędy, baterie, to jest praktycznie to samo. Jeszcze jedną miałem poprawkę serwisową, coś mi terkotało, tak jakby w wentylacji w przedniej części deski rozdzielczej i za tą naprawę już musiałem zapłacić. Tesla też delikatnie zmieniła swoje policy, jeśli chodzi o naprawy gwarancyjne. W momencie, kiedy auto skończy rok, to wszystkie takie poprawki typu trzeszczenie, Jakieś niestykanie czegoś, po prostu są odpłatne. Nie kosztuje to dużo, ja zapłaciłem za 2 robocze godziny, no i w aucie już jest cicho, ale informuję o tym, że to się zmieniło, bo kiedyś było inaczej, nawet 3-letnie auto po zgłoszeniu jakiś tam pierdół, serwis zazwyczaj to poprawiał bezkosztowo, po prostu chyba uznali, że przestaje im się to spinać, też im się trochę nie dziwię. No i teraz trzeba za to niedużo, bo niedużo, ale po prostu zapłacić. Wspomnę tylko na dużym marginesie, jeśli chodzi o klamki, bo one się dla wielu osób wydają potencjalnie problematyczne. Ja też nie ukrywam, że miałem z nimi problemy w zimę. Ja obecnie auta nie garażuję. Miałem taką sytuację, że dzień wcześniej padało, to było jakoś tam przed świętami, koło 20 grudnia. Padało, w nocy złapał mróz, rano przychodzimy do auta, no i klamki się absolutnie nie da wcisnąć ani z tej strony, ani z tej, bo gdy Wam zamarznie, to nawet Tesla sugeruje w swoich poradnikach, żeby najpierw ją tutaj przycisnąć, lód puści, nawet widać, że ona się też ugina, jak się tu kliknie i wtedy już powinna się dać normalnie otworzyć. Ale u mnie to nie zadziałało, to znaczy i tak klamka nie puściła. Zawsze jest możliwość otwarcia sobie drzwi kierowcy z aplikacji i tutaj też wspomnę właśnie o tej aplikacji. Wiele elektryków ma swoje aplikacje, ja też testując różne auta elektryczne mam do nich dostęp i muszę z czystym sumieniem przyznać, że ta Tesli chyba jest dla mnie cały czas najlepsza. Nie chodzi tylko o to, że ja ją tak naprawdę dobrze już znam na pamięć i jest dla mnie najbardziej intuicyjna, tylko rzeczywiście jeśli chodzi o zaprojektowanie tego wszystkiego, działa to według mnie najlepiej. Dostęp do podstawowych funkcji jest bardzo szybki, intuicyjny. Statystyki ładowania, rozgrzewanie kabiny przed wejściem, uruchamiane zdalnie ładowania, harmonogramu i tak dalej. To wszystko po prostu mi się najłatwiej ustawia w aplikacji Tesli. Rzecz, która oczywiście dla właścicieli Tesli będzie oczywista, ale dla kogoś, kto szuka auta, nie. Tesla domyślnie nie ma kluczyka. Twoim kluczykiem jest telefon, jest to świetne rozwiązanie, nawet jeśli nie brzmi tak dobrze, to uwierz mi, że w momencie, w którym biorę jakieś auto testowe Hyundai'a elektrycznego i mam do niego kluczyk, to jest to dla mnie naprawdę na ten moment już minus, rzecz, o której muszę pamiętać, bo telefon mam zawsze przy sobie, podchodzę, auto się otwiera, działa to bezproblemowo, o ile jest to iPhone, bo wiem, że zdarzają się problemy z telefonami Androida. Jeśli masz iPhone'a, to to działa praktycznie bulletproof, w każdym momencie podchodzimy, auto się otwiera. Bardzo, bardzo wygodne i za to też pochwała dla Tesli. A jeśli Ty już Teslę masz i planujesz zakup, a jeszcze nie masz ładowarki, to polecam niezmiennie Q11 od AmperePoint. Jest taka też dedykowana do Tesli z przyciskiem, która otwiera gniazdo ładowania. Ja sam taką mam, korzystam, polecam. Mam też na nią drobny rabat. Wszystko znajdziecie w opisie. Naprawdę szczerze zachęcam do zakupu. A teraz, żeby zachować obiektywizm, opowiem Wam też o alternatywach dla Tesli Model 3, dokładnie w tym samym budżecie. No dobra, a jeśli nie Tesla, to co? Powiedzmy, że nie podoba Ci się to auto, nie wszystkim się musi podobać. Nie zgadzasz się z jakimiś politycznymi uwarunkowaniami właściciela Tesli. Takie słowa też słyszałem, takie głosy. To co, jeśli nie Tesla Model 3? Z moich doświadczeń też fajne auta, które możecie rozważyć, jeśli jednak decydujecie się na coś innego. Sedany to stety, niestety już wymierający typ nadwozia, ale są ludzie tacy jak ja, którzy nie potrzebują jeszcze dużego nadwozia typu SUV i to prowadzenie właśnie, które zapewniają sedany, Niższa pozycja za kierownicą jest dla nich istotna, a jednocześnie szukają elektryka, no to powiem Wam, że naprawdę wybór jest dosyć ograniczony, bo jest oczywiście Model 3 i tutaj tych egzemplarzy używanych pewnie będzie najwięcej, a jeśli nie Model 3, to możecie spojrzeć na przykład w kierunku BMW i4. Wspomnę tylko, że wszystkie samochody, o których mówię, to są samochody za mniej więcej tą samą kwotę co Tesla Model 3 i z tego samego rocznika, czyli nie patrzę na auta 5-6-letnie, a tylko i wyłącznie od 2023 w górę. Natomiast jeśli usuniecie to kryterium, żeby auto było sedanem, no to wybór się oczywiście robi dużo większy, dużo crossoverów i SUV-ów jest do wyboru, które ja szczególnie polecam. Moim drugim wyborem, jeśli chodzi o auta używane w tej kwocie, jeśli nie Tesla Model 3, byłaby na pewno Kia EV6. Takie auto, ale w wersji poliftowej się niedługo na moim kanale pojawi, więc jeśli chcielibyście zobaczyć test tego samochodu, to zostawcie suba. Mi się EV6 podoba szczególnie ze względu właśnie na to nadwozie, które naprawdę wygląda bardzo dobrze, ale generalnie wszystko z tej rodziny pochodnych aut od EV6, czyli Hyundai Ioniq 5 i Ioniq 6, to są technologicznie praktycznie te same auta. Również tutaj będą w puli moich polecanych elektryków. Testy Hyundaiów na moim kanale były, linkuję, zachęcam do oglądania, naprawdę bardzo, bardzo dobre elektryki. Na aukcjach oczywiście też znajdziecie pełno modeli Y, ale nie będą to jeszcze Junipery, tylko przedlifty, więc możecie je technologicznie porównać do przedliftowego modelu 3. Dobre auto, ale będzie gorzej wykonane niż Highland. Oczywiście jest multum propozycji z grupy Volkswagen, znajdziecie używane ID3, ID4, bo bardziej to jest ten segment, ta wielkość, z bateriami 77 kWh, nawet Audi e-tron też z tą baterią znajdziecie spokojnie w tych pieniądzach. A jeżeli szukacie czegoś bardziej nietypowego, to da się też znaleźć Forda Mustanga Mach-E elektrycznego. A jeżeli wy macie jakieś alternatywy dla Tesli Model 3, coś, o czym nie wspomniałem, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Może jest jakiś fajny, warty uwagi model, który warto byłoby też moim widzom polecić, a o którym ja dzisiaj zapomniałem. A jeśli chodzi o dzisiejszy film, taka piguła wiedzy dla kogoś, kto szuka używanej trójki. Jeżeli macie inne pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Jeśli nie ja, to na pewno ktoś z moich widzów odpowie. Mam bardzo aktywną, zaangażowaną społeczność. Zapraszam też do oglądania podcastu. Pierwszy taki podcast na moim kanale stworzony wspólnie z Darkiem. Bardzo fajnie ten pierwszy odcinek poszedł. Bardzo Wam dziękuję za taki pozytywny odbiór. Będzie na pewno więcej odcinków. A jeśli nie oglądaliście, to koniecznie nadróbcie.
Podcast elektryczny. Elektromobilność bez ściemy.
Powiedziałeś, że w 98% aut sprzedawanych w Norwegii to są elektryki.
99.
To są kwestie właśnie ulg, dopłat i tak dalej. Możesz powiedzieć, jak to wygląda u was, a ja ci powiem, jak to wygląda u nas. No dawno premiera auta mi się aż tak nie podobała. Ja za dzisiaj już Wam bardzo dziękuję, żegnam się i widzimy się w kolejnym filmie.